Ostatni dzień festiwalu, Jeden dzień z życia Ziemi, dla jego uczestników był równie pracowity i pełen wrażeń jak poprzednie. Warsztaty poprowadzili terapeutka Karolina Witek, aktorka Wioletta Dżenis-Jabłońska i reżyser Sławomir Kuligowski. Trzy osobowości, trzy różne kierunki warsztatów, efekt ten sam. Rozwój i integracja poprzez sztukę. Bo w teatrze nie jest istotny stan zdrowia, a określenia pełno i niepełnosprawny już nie wartościują. Tu liczy się tylko pasja i miłość do teatru oczywiście.
Dla mnie na początku, jak zacząłem chodzić do teatru, to było odkrycie to, że w ogóle mogę. Nawet nie wiedziałem, że... Bo myślałem, że na początku myślałem, że jak ja przyjdę do tego teatru, prawda? To, że powiedzą mi, no dobra, zagrałeś w porządku, nie nadaje się, cześć, nie macie. Okazuje się, że jednak mogę być na scenie, to jest dla mnie wielki sukces. Pani reżyser mi powiedziała, że mam w sobie ten talent aktorski. To jest dla mnie takie coś, że mogę stać się kimś innym. Można inaczej zacząć żyć, można poczuć się wolnym. To jest tak jakby lepsze niż gra komputerowa, bo nawet gra komputerowa 3D to daje tak jakby przybliżenie z ekranu, prawda? A tutaj jest się w tej grze.
Bardzo lubię występować na scenie, bo wtedy czuję się świetnie. Czuję po prostu satysfakcję.
Wieczorem swoje spektakle wystawiły trzy teatry. Chłopcy Pana Janka, którzy zaprezentowali się w wielokrotnie nagradzanym Idiocie, oraz warszawskie Teatry 21 i Niezwykły. Idiota według Muzy Pawłowej w reżyserii Waldemara Lankaufa porusza problem biurokratycznych nonsensów bolszewickiej Rosji lat 30. ubiegłego wieku. W wykonaniu Adama Otręby oraz Pawła Poźniaka, podobnie zresztą jak wcześniej na wielu przeglądach i festiwalach, gdzie Idiota był wielokrotnie nagradzany, w Nysie po raz kolejny zebrał sowite brawa. I my wszyscy, odcinek 0 Teatru 21 z Warszawy, w którym gra Piotr Swend, to spektakl zainspirowany jego życiem i odgrywaną przez niego w Klanie postacią Maćka Lubicza. Dla wielu niepełnosprawnych osób będącą synonimem czegoś lepszego. Wzorując się na Piotrze Swendzie, bohaterowie próbują stworzyć swoje własne, wymarzone seriale, w których wreszcie będą mogli zagrać główne role i być jak w prawdziwym życiu.
Piotr Swend, który gra w Klanie, właśnie podczas jednej z improwizacji powiedział na głos: jestem jedynym, sławnym, niepełnosprawnym chłopcem w Polsce, a drugi go wziął za rękę i powiedział: i my wszyscy. No i wtedy się okazało, że to jest tytuł. I my wszyscy, odcinek 0. Tak naprawdę to jest o całej reszcie, która powiedziała, ale my nie chcemy tylko, żeby on grał. Nie? I dla mnie to jest też temat taki, no bo Piotr Swend reprezentuje wszystkich niepełnosprawnych zespołem Downa, tak? A oni by chcieli się sami reprezentować. I ostatnie słowa w tym spektaklu to są takie, że Gdyby zrobić serial, w którym grają sami niepełnosprawni, to czy ktoś w ogóle by chciał to wyprodukować? I ostatnie pytanie w naszym spektaklu jest, czy ktoś w ogóle chce nas oglądać?
Bo w rzeczywistości ich każdy kolejny dzień zaczyna się i kończy dokładnie tak samo. Nie mogąc znaleźć upragnionej pracy, skazani są na nudę.
A jest ta sytuacja, kiedy oni po prostu siedzą, ale to był temat po prostu nudy, tak? Często w domu. Oni idą i odpalają telewizory i oglądają seriale, tak? Siedzą w domu. Myślę, że gdybym miała więcej pieniędzy na scenografię, to ja sobie wtedy w pierwszych takich pomysłach miałam tak, że mają kostiumy, które są wytarte na pupie od tego siedzenia. Że jak masz spodnie, to one już są takie w tym miejscu, po prostu ledwo się trzymają, no nie? Bo to jest ta sytuacja, kiedy jak się nie ma co do robienia w życiu, co nas po prostu interesuje, kręci i pasjonuje, to człowiek dostaje świra.
Nie czuje się pełnowartościowy i cierpi na brak samodzielności.
I my wszyscy, odcinek zero to jest dla nas ważne, bo my chcemy zarabiać, chcemy pracować.
Jak pan sobie radzi ze stresem?
Ja doskonale radzę ze stresem sobie.
Tego wieczoru publiczność zgromadzona w Nyskim Domu Kultury miała też okazję obejrzeć Teatr Niezwykły z Warszawy, który prowadzi Irena Olecka.
Ten teatr już istniał, zanim ja przyszłam i był taki problem. Chcieliśmy wystawić sztukę o świętym Franciszku z Asyżu. No i tak trochę próbowałam z młodzieżą i zobaczyłam, znalazłam świętego Franciszka cudownego, Rysia Sikorę, dzisiejszego bohatera. I tak powolutku, powolutku powstał spektakl. Jeździliśmy nawet za granicą, byliśmy w Espelkamp.
Na festiwal do Nysy aktorzy Teatru Niezwykłego przyjechali ze spektaklem Wojna Aeru.
To jest właśnie sztuka o moim życiu. Mam przeszłość, to ja nawet pamiętam, jak w szkole im powiedziałem, oni mi dokuczali tam gdzieś w szkole i powiedziałem im takie słowa: historia wam tego nie zapomni. Zawsze chciałem właśnie nagrać film o wojnie Aeru, zawsze chciałem to jakoś pokazać. Ale nie spodziewałem się, że to akurat tak uda się to zrobić, że będą z tego zajęcia teatralne, że będzie z tego film i się udało. No i teraz to mogę o przeszłości to zawsze mogę mówić, bo to i tak nie wróci. Czuję to, że tamten rozdział, tym przedstawieniem zamknąłem tamten rozdział. Wiem, że niektórym ci, którzy mi dokuczali, to jeżeli zdekodują się właśnie na tym przedstawieniu, to powiedzą sobie, aha, ten mówił prawdę jednak, wyszło.
Obecnie przygotowują premierę Dlaczego dobrzy ludzie robią złe rzeczy. To kolejny spektakl, który nie boi się trudnych pytań czy tematów tabu.
Staram się właśnie też mówić o tym, żeby nabierać właśnie odwagi, bo na przykład tolerancja to jest dla każdego człowieka. Bo dobrze by było, żeby mieć w ogóle tą tolerancję, tak?
Jeżeli będziemy się bać o tym mówić, no to nie będzie tego. No. Ludzie będą chowali się po kątach, gdzieś będą się bali o tym powiedzieć. W końcu trzeba zacząć mówić o tym, trzeba powiedzieć jasno, że tolerancja dobrze by było, żeby była, tak? No i wtedy ludzie nabierają odwagi, zaczynają o tym mówić i w ten sposób się zmienia świat na lepsze.
Festiwal Jeden dzień z życia Ziemi udowodnił, że teatr to jedno z najlepszych miejsc, by zacząć o tę zmianę na lepsze walczyć.
Jednak my może nie tyle, co nie ograniczamy im tego, ale po prostu stoimy im na przeszkodzie. Jesteśmy dla nich tak jakby barierą.
Jestem pod wrażeniem właśnie na przykład Teatru 21, bo oglądam sobie i patrzę, kurczę, oni się czują bardzo swobodnie na scenie, bardzo naturalnie właśnie u nich to jest, oni mają przewagę w tym.